Z warszawskiego klubu Copacabana. Jest z nami dzisiaj Łukasz Juras Jurkowski. Witam, Łukasz.
Siemanko.
No, gala K S W zbliża się bardzo szybko, to już jest następna sobota. Bierzesz udział na tej gali. Jak się czujesz w związku z tym?
Bardzo dobrze się czuję. E, dawno nie walczyłem, także e, te dziesięć tygodni przygotowań przeleciało migiem, e, z wielką ochotą, z wielką chęcią i tak naprawdę nie mogę się już doczekać wyjścia do ringu, e, bo no, dosyć długo na to czekałem.
A twoim przeciwnikiem będzie Toni Valtonen i co, co to o nim wiesz?
Ja myślę, że wszystko, co powinienem wiedzieć, aby z nim wygrać i e, nie będzie, myślę, jakimś wielkim zaskoczeniem e, dla mnie jego styl walki i to, co będzie chciał zrobić w walce ze mną. E, Jedyne, co mnie cieszy, to to, że ja nie jestem faworytem tego starcia z Valtonenem i mam takie dziwne wrażenie, że, że Finn może mnie lekko zlekceważyć, e, szczególnie gdzieś tam moją grę w parterze e, i nie jest powiedziane, że nie wpadnie w coś.
E, a powiedz nam, Łukasz, e, czy masz już taktykę na, na Valtonena i czy jest jakiś element, e, którym chciałbyś zaskoczyć Fina?
Skrętówką na kolano.
<laughs> Krótko i na temat. E, a jak z twoją kontuzją? Czy, czy ona może mieć wpływ na walkę, czy jest już całkowicie wyleczona?
Myślę, że jest całkowicie wyleczona i na pewno duży wpływ na to miało, e, że zleciałem prawie dwanaście kilogramów z wagi, mniejsze obciążenia dla kręgosłupa i tak naprawdę tfu, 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 no przez te dziesięć tygodni, jeszcze zostały mi dwa dni mocniejsze treningowe, e, nic się nie stało, więc e, tu jestem zadowolony. Tak, to mniejsze urazy absolutnie e, standardowe i, i naprawdę nic się nie dzieje. Wyjątkowo będę podchodził do tej walki zdrowy.
E, a coraz częściej możemy zauważyć cię w roli komentatora na różnych e, stacjach telewizyjnych. E, I czy po ewentualnym zakończeniu kariery twojej jako zawodnika będziesz miał zamiar skupić się na tej profesji?
Ja już jestem skupiony na tej profesji i to jest moja praca na pełny etat, bo ja pracuję prawie chyba bodajże dla pięciu stacji jednocześnie teraz. Roboty mam na tyle dużo, że dwadzieścia cztery godziny doba to jest za mało, abym jeszcze się zregenerował. Tu jest niestety jeden minus tych całych przygotowań, w związku z tym, że mam bardzo dużo pracy, nie, po, nie regeneruję się i nie odpoczywam tak, jak powinienem. Teraz ułożyłem wszystko tak, żeby mieć tydzień absolutnie wolnego od pracy komentatorskiej, a ja myślę, że ja myślę, że już teraz jestem komentatorem na pełny etat, a wiadomo, że jak skończę i odpuszczę całkowicie ring, to będzie to moje, moje główne zajęcie.
A jesteś jedną z postaci, y, które aktywnie promują M M A jako dyscyplinę sportową i, i jak ocenisz rozwój M M A w Polsce na dzień dzisiejszy?
Ja myślę, że to, że w weekend możemy oglądać na polskich kanałach, niekoniecznie związanych ze sportem, różne gale M M A, pokazuje, jak popularna jest ta dyscyplina, bo niektórzy znajomi śmieją się z tego, że słychać mnie w piątek, sobotę, niedzielę i w poniedziałek, gdzie tylko nie przyłączą kanał. I to jest fajne, bo pokazuje, że ludzie chcą oglądać M M A, skoro jest zapotrzebowanie takie na rynku, telewizja to oferuje, automatycznie dyscyplina jest mo- mocno promowana. Ja strzelam tak razem z Andrzejem Janiszem, kiedy zaczynaliśmy komentować pierwsze gale w Polsce, mówiliśmy, że, że przyjdzie boom, dwa trzy lata i faktycznie tak się stało. To nie jest jeszcze ostatnie słowo, to nie jest ten najwyższy poziom rozwoju i popularności M M A, bo ten dopiero przyjdzie.
A jak skomentujesz ostatnią galę U F C i porażkę w debiutanckim pojedynku Maćka Jewtuszko? Y, czy twoim zdaniem y, zawiodła taktyka, y, stres, czy może odwrotnie, czy może zgubiła go pewność siebie, bo był bardzo pewny przed tym pojedynkiem?
Maciek jest pewny siebie, bo ta pewność siebie wynika z tego, że on nigdy nie przegrał jeszcze żadnego pojedynku. Myślę, że za późno się Irokez obudził w tym pojedynku. Pierwszą rundę e, chyba, chyba jednak górę wziął stres i, i jednak e, walka w oktagonie, walka dla U F C, bo W C, no to powiedzmy e, nie jest ta najwyższa jeszcze półka organizacyjna. I wa-, walcząc dla U F C, e, gdzieś Maciek się spalił, trochę za późno się obudził. E, Zabrakło chyba też trochę zapasów, bo to jest tak najczęściej powtarzany element przez wielu zawodników, którzy zderzyli się z amerykański, amerykańskimi zapaśnikami, w, w tym wypadku brytyjskimi, ale Wolfslade trenuje e, tak proamerykańsko mocno. E, i, i tyle. Jeżeli Maciek poprawi zapasy i trochę ten stres będzie mniejszy, to ja myślę, że on spokojnie sobie jeszcze w U F C poradzi.
Dobrze, w takim razie już ostatnie pytanie, Łukasz. E, jakie masz plany na przyszłość? E, co, co po K S W piętnaście?
Odpoczynek i jeszcze więcej pracy komentatorskiej, bo mamy zaległych materiałów bardzo dużo, które teraz trochę są odpuszczane z racji mojego startu, więc ja mam co robić, myślę, że spokojnie do końca roku, przynajmniej no, do wakacji, potem tych gal będzie mniej, mam co robić, więc czekam cały czas na odpowiedź jeszcze ze Stanów Zjednoczonych. Ma być to gala w tym roku, ale co, kiedy, jak, nie wiadomo, także ja czekam na propozycję, jeżeli propozycja będzie dobra, to zamierzam tą formę, którą teraz wypracowałem, sobie trochę podtrzymać.
Dobrze, Łukasz, także wszystkiego dobrego ci życzymy na, na gali K S W piętnaście, efektownego, szybkiego zwycięstwa nad Finem i samych sukcesów w życiu prywatnym i zawodowym. Dziękuję bardzo za wywiad. Był z nami Łukasz Juras-Jurkowski.